Dzień dobry, cześć wszystkim. Mam na imię Marcelina i chciałabym Was zaprosić do magicznego świątecznego świata, który zawitał do Jamy. Czas świąteczny w Jamie jest dla nas bardzo wyjątkowy, dlatego każdy zestaw, który przygotowujemy świąteczny i każdy prezent, który dla Was pakujemy, jest wyjątkowy. Pakujemy je w zgodzie jakby z naszym klimatem jamowym, ale również w zgodzie z naturą. Dlatego pakujemy w pudełka tekturowe, które są wypełniane siankiem ekologicznym. Są to zazwyczaj wiórki drewna bukowego, ewentualnie wiórki papierowe. Oprócz tego do każdego pudełka z produktem, który zamówicie, bez względu na to, czy to jest akurat ten zestaw, który wybraliście na stronie internetowej, czy jest to zestaw wybrany i skomponowany przez Was, zawsze dorzucamy jakiś akcent taki świąteczno-naturalny. W tym roku stawiamy mocno na to, co w sumie każdy z nas ma w domu. Czyli między innymi mam tu przygotowane zasuszone pomarańcze, które bardzo ładnie wyglądają na paczkach i w paczkach, dają bardzo delikatny zapach. No wiadomo, pomarańcze są bardzo też związane ze świętami. Oprócz takich rzeczy, które znajdziecie w kuchni, ale takie też będziemy wykorzystywać, między innymi anyż, cynamon czy goździki. Mamy też taką rzecz naturalną bardzo, czyli szyszki, które również będziemy wrzucać albo do paczek do środka, lub ewentualnie będziemy je przyklejać na wasze pudełka.
Dying, and my dear, we're still goodbye.
Mamy przygotowane dla Was kilka fantastycznych zestawów świątecznych i nie tylko, e, specjalnie przygotowanych właśnie na tą okazję. Więc może zacznę od przedstawienia wszystkich po kolei. Pierwszym z nich między innymi jest zestaw, który będziemy pakować w takie magiczne czerwone pudełko, które zostało zrobione specjalnie na nasze zamówienie. Jest to czerwone pudełko tekturowe z nadrukiem z obu stron. Oto pierwszy zestaw, który mamy, będziemy mieć w ofercie sprzedażowej już od początku listopada do końca tego roku. Jest to zestaw z kosmetykami Working Class Hero z wszystkimi trzema, czyli z olejkiem do brody o zapachu kolońsko-mandarynkowym, z matową pomadą do włosów, która nazywa się Puffy Punk, oraz z woskową pomadą do włosów, również o zapachu mandarynkowym, nazywa się Greasy Punk Working Class Hero. Zestaw ten jest zapakowany w czerwone pudełko razem z czarnymi wiórkami, dzięki temu cały ten zestaw wygląda bardzo elegancko. Wszystkie ceny zestawów razem z dokładnym składem co i jak będą też na naszej stronie internetowej adam szulc barber kropka com zakładka sklep, gdzie oczywiście odsyłam. Będzie tam również e, zakładka z zestawami świątecznymi w tym roku, więc bardzo zachęcam, żeby tam właśnie spojrzeć.
Now there's a tree in the Grand Hotel.
One in the
Drugim takim zestawem, również w takim samym pudełku świątecznym czerwonym, będzie zestaw, który jest dla tak zwanych włosaczy, czyli dla ludzi, którzy nie posiadają owłosienia na brodzie. Jest to właśnie zestaw typowo z produktami steampunkowymi do włosów, czyli pomada oraz szampon steampunkowy. Trzeci taki zestaw, który był bardzo popularny, pamiętam, w zeszłym roku, tym razem nie dla włosaczy, a dla brodaczy. Jest to zestaw również steampunkowy, ale jest to balsam do brody oraz szampon do brody. Wygląda właśnie w ten sposób. Do wszystkich zestawów prezentowych dodajemy taką karteczkę okolicznościową. Jest to kartka świąteczna. Wygląda o tak. Oczywiście do każdego zamówienia wrzucamy również spersonalizowane podziękowania yy, i wrzucamy zestaw naklejek, więc naprawdę warto.
Soon the bells will start.
Kolejny zestaw, ale tym razem inne mamy pudełka. Bo jest to pudełko trochę w innym stylu, w stylu kraftowym. Jest tutaj takie świąteczne wzorki, jak można zobaczyć. I jest to zestaw typowo książkowy. Czyli mamy w tym zestawie dwie książki Adama Szulca. Fryzjer męski oraz Następny proszę. Czyli dwie właśnie publikacje. I mam jeszcze jeden zestaw, również w takim pięknym pudełeczku świątecznym. Już pokazuję, co w nim mamy. Wygląda on tak. Jest to zestaw, w którym znajduje się szczotka do brody z naszej serii limitowanej, która była stworzona na trzecią rocznicę Jamy razem z firmą Gorgol. Jest to szczotka z włosiem syntetycznym. Są tutaj również dwa produkty do brody, więc to też taki zestaw typowo dla brodaczy. Jest to steampunkowy olej do brody oraz szampon do brody. Ale to jeszcze nie koniec, jeszcze nie skończyłam. Oprócz tego, co przed chwilą pokazałam,
Will be miles away.
mamy w ofercie takie oto witraże świąteczne, z którymi pewnie już mieliście przyjemność się gdzieś spotkać na naszych mediach.
Hello, darkness, my old friend.
Są one sprzedawane w zestawach po trzy za sto trzydzieści złotych lub pojedynczo. Zestawy są droższe o dziesięć złotych, ponieważ pakujemy je bardzo ładnie na prezenty. Są one w takich specjalnych przygotowanych pudełkach, są zabezpieczone siankiem, żeby nic się z nimi nie stało i są ozdabiane przeróżnymi ozdobami, jakie tutaj mam. Każdy zestaw jest unikatowy, nie ma dwóch takich samych witraży i nie ma dwóch takich samych zestawów witrażowych, ale to, o czym chciałam jeszcze powiedzieć, to jest to, że te pudełka zostały przygotowane właśnie na święta i nie jest powiedziane, że trzeba wybrać konkretnie te zestawy, które my dla Was przygotowaliśmy. Można oczywiście wybrać dowolny produkt, który mamy w ofercie tutaj w Jamie na miejscu Lub na naszej stronie internetowej i będzie tam opcja wybrania wysyłki świątecznej, gdzie będziemy wysłali w tych pudełkach lub w tych. I wtedy po prostu produkt, który bardziej Wam się spodoba i będziecie chcieli dla kogoś wybrać coś zupełnie innego, wyjątkowego, wówczas produkty będziemy pakować w te pudełka i Wam wysyłać. Więc jeżeli nie chcecie konkretnie tych zestawów, które dla Was przygotowaliśmy, możecie wybrać dowolny produkt, który jest w naszej ofercie. Wówczas my go zapakujemy na prezent. Koszt takiego zapakowania to jest dziesięć złotych, więc myślę, że ta cena też nie jest jakoś wysoka, a naprawdę wkładamy w to dużo serca. Dlatego zachęcamy i do Jamy tutaj na Stary Żegrze w Poznaniu lub na naszą stronę internetową. Jeszcze raz przypomnę, adam szulc barber kropka com, zakładka sklep, i tam odsyłam Was, żebyście sobie wszystko sprawdzili, więc mam nadzieję, do zobaczenia.